Tej to nie poznaję.
Nie? <laughs> Pojęcia nie mam.
Nie. Nie wiesz, co to jest? Zaraz się dowiemy. Jennifer Lopez.
Jennifer Lopez.
No.
Czekaj, to bym poznał ze względu na tył.
Akurat tak, to to fakt.
Och, ach.
Czekaj, muszę ten... Jak mi robią zdjęcia, muszę nosek przypudrować. Poprawić fryzurę.
No robią ci zdjęcia, robią, zobacz.
No. Wnętrze, żeby to była jakaś szatnia.
Justin Bieber.
A, Justin. Ale ma brwi krzaczaste.
Justin, pokaż krzaczaste brwi. Ale ma wąsa, kuźwa.
Fuj. <laughs> Okropny.
Mm-hmm.
Boże.
Fajne to.
Zdjęcie. Dawaj ci zdjęcie z Dodą zrobię.
To jest Zoda?
No. Ale to ja nagrywam teraz zamiast ten. I ona jest do mnie podobna? Znaczy ja jestem do niej podobna, czy ona do mnie?
Myślę, że Lady Gaga znalazłaś.
Tak.
No, na tym filmie bardziej niż tutaj. O, jest pan, co lubi w kakao. Hmm. A, to, to, to jest ta? Ja zawsze też chciałem.
To jest Rihanna.
Rihanna. Papala.
Zdjęcie proszę.
Cheese.
Zobaczymy, jakie dupsko ma przeryte Elton John.
Mhm.
mister Fantastic. Ale ten jest podobny, nie?
Ten jest, no.
No, już tak jest szkolony.
Polański też wygląda jak Polański.
A Polański, a ja to z takim aktorem go skojarzyłem wcześniej.
A z kim on wygląda?
Angelina Jolie.
Z Bradem Pitt?
Brad Pitt.
Że to jest niby Brad Pitt?
A?
W ogóle niepodobny. A ten jest całkiem podobny.
A, no, no, ten jest podobny. Czy to jest... To jest Björgen?
Co?
To jest Björgen?
To jest Bjorgen.
No. To jest jakie ma płaki pod pachami czarne. <laughs> To sobie z Ronaldo. Nie wiem, czy wiesz.
Lubię go.
Hmm. Powiedz Ronaldo. Ronaldo.
Zobaczymy co.
Nie ma nic?
Nie ma tu nic. Ty, tamten ma.
Piłkę tam ma. Tamten ma? No ma.
Tak wygląda.
No bo to Murzyn to musi mieć. Musi legendę podtrzymać.
Ja mnie złapał za, <laughs> za kurtkę.
Też chciał sprawdzić.
No ma, ma.
Mama? Ronaldo nie może mieć. Hu, hu, hu.
To jest Karl Lagerfeld.
O to. Nie znam.
Lagerfeld. Yy, ten. Yy, projektant mody to jest.
Aha, właśnie.
Ten kto?
Paul Walker.
Walker. Mm.
A to jest ten, co nie żyje.
Mhm.
Od niedawna.
Dobrze.
Łe, no tu to trzeba luknąć.
Co?
Tu to trzeba luknąć. Nie będę pierwszy. O ja. Tu aż ktoś urwał.
Oj, Arek, Arek.
Ale to nie ja urwałem. To już było. To z fiszbiny jak ktoś pourywał. Ja ci, ci ludzie nachalni.
Popsułeś Igor.
Ty, ale tam, tam jest pechowy.
No tak się daje nie dobiera.
Ty, ale tam jest pechowy ten, bo zobacz, obydwaj nie żyją. Tam jest pechowy kącik.
Mhm.
O, zobacz, ile kciuków. A kto to jest?
Gandalf.
Cześć, Gandalf.
Ale oczy ma, no zrobił No oczy ma.
Oczy ta, oczy się uda. Ja pierdolę, ten to przesadził. Ty. Go nie znam. Domingo. Ty zobacz, najmniejszy człowiek świata nawet tu jest.
Ale to powinien mieć tak.
No. Albo zobacz, albo tak. O, fuck you powinien pokazać. Cześć. Dobry zwierzę. A tego widziałem w T V N. Kiedyś.
A co, że on się tak przerobił?
Tak.
To ja go nie widziałam.
Ale tego tu nie widziałem.
I nawet się cieszę. Wszyscy chyba tak robią to.
O ja, to my jesteśmy prawdziwi. Tu sprawdzę. Mm. Fajne, fajne.
Kłam, Pinokio, kłam.
Stań obok niego, ja sobie zrobię z nim zdjęcie, to pasujecie do siebie.
To zobacz to.
No. Też niedługo taki będziesz miał.
Ty możesz strzelać. O, wyjmij, możesz strzelać tak jak wczoraj na tej grze. Można. I na chwilę, nie bój się. O!
Nie strzelam.
Strzeliłaś mi w serce. A to jest kordelas.
Co?
Kor... Nie, nie, to jest szabla. No, można. Nie zepsułaś, to tak było. Teraz zepsułaś. No teraz to zepsułaś. Ucięłaś mu kitę. Dziewczyna, popraw ty mi się.